Siema, siemanko.
Hejka.
Witamy Was w sylwestrowy poranek z działki. Mamy tutaj misję do spełnienia dzisiaj.
Święta, święta i po świętach. Sadzimy dzisiaj naszą choinkę, którą w tym roku zakupiliśmy w donicy. Z myślą posadzenia później jej na działce. Właśnie dojechaliśmy. Przed chwilą dmuchałem w balonik. Kontrola wyrywkowa.
Przeszedł.
Przeszłem, bo dojechałem. No.
<laughs> Nie, nigdy po pijaku. A oto i ona, nasza choineczka. To jest, jak to ona się nazywa?
Jodła kaukaska.
Jodła kaukaska. O, już pierwsze petardy słychać gdzieś tam w oddali. Strzelają. Nasz mukciaczek się bardzo boi petard, więc musimy na niego uważać. Ale chyba mu, na razie mu to nic nie robi. Wzięliśmy psaki, psiaki, żeby się wyhasały przed nocą sylwestrową, ale jak widać już, już w tej chwili zaczynają strzelać. No, on już jest niespokojny. Mukciak, mukciaczku, no chodź, chodź do panci. Chodź tu nasz, nasz maluszek. Tak, i zazdrośnica już biegnie. Już biegnie zazdrośnica nasza. No, miejsce wybrane i sadzimy. No, choineczka była z nami w sumie w domu tylko przez y, okres świąt. E, I
Nie no, cieszyliśmy się choinką w tym roku, ale mamy nadzieję cieszyć się nią latami na działce.
no, nie chcieliśmy jej po prostu za bardzo w domu trzymać, żeby nie złapała temperatury. E, ale też po wystawieniu, no była kilka dni, e, aklimatyzację miała, e, była na dworzu. No i teraz liczymy na to, że tutaj przetrwa, bo nie zapowiadają w tej chwili jakichś, e, przynajmniej przez, nie wiem, trzy dni jakichś mrozów.
Odejdź.
E, więc powinna sobie poradzić. Ona chce patyczka, żeby pan jej rzucił.
No jak widzicie, zostało nam jeszcze sporo pracy na działce takich porządkowych. Trzeba to drewno uporządkować. Tam w rogu jeszcze też mamy, no, gdzie to jest tam?
No szkoda tych olch ściętych, że to tam w mokrym.
Tak, żeby one nam zgniły. No niestety teraz przez przygody z samochodami.
Ale nie mamy jak tego wywieźć. Jest tak grząsko wszędzie, że nie damy rady dojechać tu.
Znaczy możemy jedynie przyjechać, po prostu uprzątnąć to w jedno miejsce.
Przyjechać, a nie wyjechać możemy jedynie.
No tak. O, to nie będzie takie proste, panie. Ona ma tak ładnie korzenie tutaj wyciągnięte. To nie była choineczka kupowana, wykopywana, ona po prostu w tym rosła.
No to była choinka z plantacji, a nie z Castoramy, tak?
No.
W Castoramie jest ten minus, że te choinki mają obcinane korzenie, żeby pasowały do donic po prostu.
Trochę ją zmaltretuję, ale chyba przeżyje jakoś. Uch. Trzeba użyć bardziej drastycznych metod. Dobra. O, proszę. Jak coś, to można jeszcze tą ziemię z kretowisk przynieść, taką, taką yy, czystszą. Bez tej trawy. Okej, misja choinka wykonana. Wszystko poszło dobrze. No na razie jest taka malutka, ale chyba będzie dużo, dużo większa kiedyś.
Z drzewkami jak na razie nie ma żadnego problemu, wszystko jest ok, wszystko jest na swoim miejscu, nic nie zażarte. Mimo tego, że bramy dalej nie ma, jest tylko ta siatka, no ale ona widocznie na tyle wystarcza, żeby ochronić te nasze drzewka. Koniec starego roku i początek nowego to zawsze taki czas podsumowań, yy, jakichś planów na przyszłość. No tak, tak, taka prawda, większość ludzi ta, tak na to patrzy, ale no, nowy rok zaczyna się każdego dnia. Każdego dnia mamy te nasze możliwości, te nasze szanse. Zawsze jest ta czysta karta, którą y, możemy zapełniać. Y, no wiele rzeczy jeszcze na pewno przed nami na tej działce. Wiele pracy nas tutaj czeka, wiele różnych wyzwań. No i to na pewno też cieszy w jakiś sposób, ale my dzisiaj podchodzimy, tutaj przyjeżdżamy i, i patrzymy na to wszystko przez pryzmat tego, ile tak naprawdę udało nam się zrobić, bo hmm, jeszcze rok temu w ogóle y, była to kwestia tylko i wyłącznie naszych marzeń. Ten kawał, ten kawałek czy inny kawałek ziemi, a jednak udało nam się spełnić nasze marzenia i w tej chwili możemy się cieszyć tym wszystkim. Jak widzicie, czeka nas też sporo takiej fizycznej pracy. No, chociażby po tej kałuży, która tutaj w tej chwili zalega. No, nie spodziewaliśmy się, że woda będzie się gromadzić akurat w tym miejscu. Bardziej spodziewaliśmy się tamte rejony, że będą podmokłe. No ale musimy się zmierzyć z tym wyzwaniem. Po prostu ta woda widocznie spływająca tutaj z górki, z lasu, nie ma gdzie odpływać. No i wyszło na to, że po prostu plany planami jak zwykle, a nasz mini stawek pewnie będzie w tym miejscu. No i właśnie taka sterta tutaj gałęzi z tych olch została nam do wyczyszczenia, do uprzątnięcia. Wiadomo, będzie to spożytkowane w bardzo dobrych celach. No i wiemy teraz, że na pewno y, tędy przechodzą nam bobry na działkę. Wchodzą sobie po te gałęzie, już kiedyś tam o, w jakimś shortsie na, o, na ten temat mówiłam.
No widać ich działania tutaj, widać, że sobie te gałązki podgryzają ewidentnie. No i co robimy w tej chwili? No nic nie robimy za bardzo z tym tematem. Stwierdziliśmy, że nie będziemy tam się im wtrącać. Jak mają ochotę, to niech sobie te gałązki obgryzają. A ta sierść, która tutaj leży, to żebyście się nie bali, tu nikogo nikt nie zeżarł. Po prostu wyczesywałam tutaj naszą roksiałkę i tak zostało. <laughs> Swoją drogą tak sobie teraz myślę, że może jak ta sierść tutaj będzie po prostu leżała, to też ten zapach, przynajmniej przez jakiś czas utrzymujący się, e, będzie odstraszał bobry. <laughs> Naturalny, naturalny odstraszacz. Także wracając do tematu tego, co udało nam się zrobić, a czego nam się nie udało, to udało nam się bardzo dużo, bo przede wszystkim mamy ogrodzenie, no prawie że kompletne, brakuje tylko bramy i furtki. Yy, mamy posadzone drzewka i krzewy owocowe w większości. Tam już tylko kilka przesadzeń tak naprawdę z ogródka naszego przydomowego zostało. No i od wiosny możemy e, zająć się budowaniem ogrodu warzywnego, tworzeniem ogrodu warzywnego. Fajnie jest teraz też obserwować przez ten czas jesienno-zimowy, jak ta działka wygląda, co tu się na niej dzieje, jak, jak zachowują się wody. Możemy wiedzieć po prostu, gdzie, gdzie ta woda się gromadzi, skąd będziemy musieli ją odprowadzać, żeby tam nie zalewało nam za bardzo tutaj. No bo jak widzieliście, dookoła nas są właśnie jakieś strumyki. Jest to teren dosyć podmokły. No ale myślę, że myślimy, że przy odpowiednim dbaniu o to miejsce będziemy w stanie zapanować nad tą wodą po prostu. Kto to taki grzeczny jest? Kto jest taki grzeczny? Rzucamy patyka, tak? Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Uważaj, uważaj, uważaj. Rzuć. No przynieś. Chodź tu. Dobry pies. Siadł ładnie. Grzeczna mordka. Lecimy. No a tutaj jak zwykle co mamy? Czarnopies. <laughs> Muki, pokaż się. Oj, szczęśliwy jesteś? Co ty tam masz? Co tam masz? Co tam jest? Ryje jak dzik. No okej, pieski dosyć się wylatały, tak. My też już mamy dosyć, bo zmarzliśmy. A teraz jedziemy do domku na ciepłą kawkę i przygotowujemy Sylwestra, nasz bal sylwestrowy.
W nocie. Nocne oglądanie telewizji.
Nie, YouTube'a. <laughs>
Jest ciężkie, także uchwyty raczej powinny być solidne i wygodne. Co do drzwiczek, drzwiczki wiadomo, same w sobie są bardzo lekkie, czyli tego typu lekki, lekki uchwyt, ale on będzie fajnie kontrastował z tym dużym uchwytem. Będą pomalowane kasztanem.
Tak? Czyli my tutaj wykorzystaliśmy lakier do ich najbardziej zniszczoną warstwę, zarówno, zobaczcie, pokazałam Wam tutaj bardzo, bardzo dużo te deski, przez to, że w tym przykładzie, jak to wygląda przed obrobieniem i jak taki pojedynczy.
Ciocia Ewa.
Okej, to ciasto ląduje do piekarnika na godzinkę. A my zabieramy się za resztę. Tu się już redukuje sosik. A tutaj co mamy? O, tutaj pięknie wyrasta nam ciasto na pizzę. Dorobiliśmy trochę sałatki, żeby nie było, nie? Żeby zabraknie na Sylwestra. Co robisz?
Oglądam premierę Kobeino.
A raczej wyciągnięte, bo już było uschnięte, ale wyjmuję.
Tak was oglądamy. <laughs> No i ciasto gotowe, tak się prezentuje. Na tą okazję zatrudniliśmy specjalnie pizzermana. Przyjechał do nas z Gdańska. Przywitaj się, pizzermanie.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Dobry wieczór bardziej.
Patent profesjonalnego kucharza na krojenie pieczarek. Pokaż, czym kroisz.
Slicerem do sera. Czym lepszy, można sobie krzywdę zrobić.
Ej, no szybciej obieraj, bo kucharz czeka.
Bo nie ma czasu, ty.
No. Czekaj, to już tą paprykę będę. To jest nasza gigantycznie wielka kuchnia. Weź go tam nagrywaj, nie to co ja tutaj robię. Zobacz. Także wiele się jeszcze muszę nauczyć odnośnie szybkiego krojenia.
A jak papryczkę?
I w ogóle gotowania.
A jak papryczkę?
Co?
Jak paprykę kroimy?
Jak uważasz?
W talarki.
Nie, no nie da się papryki.
W dzwonki.
Ale co, kostkę bardziej, czy większe coś?
Mm, w kostkę.
No.
A mniejszą kostkę, większą?
Taką Rubika.
Że to nie jest miłość.
On, on nie tylko gotuje, ale i śpiewa.
Nie wiem, czy nam nie wytną, gdzie prawa autorskie.
O! Chyba spadło coś.
Gdzie spadło? Co spadło?
Do pysadła.
Był szefem u Magdy Gessler w kuchni, ale za śpiew go wyrzucili.
Zapodjadałem.
I za podjadanie okradał Magdę.
Magda G, to nie możesz mówić po nazwisku.
Madagaskar.
Co ty szukasz? Tego już nie ma, mógł już to zjadł.
A gdzie to jest?
No wciągnął już.
A już wyszło nawet prawie.
Aha. Odkurzacz.
Pokaż te nasze iRoboty. To jak coś spadnie, to, to zaraz jest wciągnięte.
Trzech muszkieterów.
Nie zdążysz się schylić po to.
Mm.
No, spróbuj.
Ładnie się włożyła?
Ej, no, to jest moje wykonanie.
No ostre jest, naprawdę.
No, ale to rozłożysz na cienko przecież.
Dobrze, rozkładam na cienko.
No.
O ja.
No, sos mojego wykonania, co? Żeby nie było, też coś robiłam.
A to będzie ostre.
No to się zje.
A to własne pomidory?
Nie, te akurat już nie. Własne pomidory leżą tam ostatnie.
No nie masz przecierów żadnych zrobionych?
Widzisz tam te ostatnie?
Nic nie robiłeś?
Robiłam, ale już podjedliśmy. <laughs> Przecież zjedzone. No i co, źle będzie? Dobrze będzie.
Dobrze będzie.
No, panie, cebulę dawaj.
Będzie ostro.
Jaka cisza. Patrz, nawet córeczka pokiwała do filmu. No pokiwa jeszcze raz.
No jeszcze raz pokiwam.
No. Siedzą głodomory i czekają na pizzę. Ser podziubany.
Szukamy.
To jest pizza dziubotto.
Pokaż, jak trzesz ser w plastrze.
<laughs> Tak nikt nie potrafi.
To było ten cięte.
Patrzeć ser w plastrach.
Ile mam tego zużyć?
I salamija. Ile chcesz, to jest...
No nie wiem, ja się pytam, bo...
No ta jedna pizza ma być z salami po prostu.
No dobrze, po prostu. A druga będzie z szynką.
No, a druga tak.
No to tak wiesz, one się zaraz skurczą, nie? Się wypalą. <clears throat> Smaku dadzą.
Jedziemy. Pierwsza pizza.
To masz góra dół, nie?
Tak.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Happy New Year! Gdzie te fajerwerki?
Nie ma!
Nie ma!
Wszyscy na sąsiad?
Wita w narodzie!
Hurra dla zwierząt w tym roku nie strzelamy.
Nie strzelamy dzisiaj.
Nie.
Tak jest.
Szczęśliwego dla Was, nie?
No również.
No, dziękuję, pa!
Halo, halo, witamy w nowym roku, po roku.
Halo, halo! Witamy, witamy. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I słodycze, Jarek z rodziną.
Jarek yy, z Tiną, z Michem nawet życzy.
Z Tiną i z rodziną życzy.
Wszystkiego najlepszego, Magiu!
No, wam też życzę wszystkiego najlepszego. Bawcie się jak najlepiej.
Chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i przede wszystkim dużo miłości. Z okazji
Urodzin. Yy.
<laughs> urodzin nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Zdrówko! Halo, halo! Jak tam się czujecie po sylwestrowej nocy? Wyspani? No ja nie za bardzo, ale y, musiałam wstać, ponieważ mam pełną, pewną misję do zrobienia. Zabieram Was teraz na małą wycieczkę, zaraz zobaczycie, o co chodzi.
No okej, jesteśmy już na miejscu. A gdzie jesteśmy? Jesteśmy w mojej szkole. Tak, tak, chodzę do szkoły. Część z Was nie wie, ale uczę się jako technik rolnik. No i ze względu na to mamy jako słuchacze zaoczni również praktyki na gospodarstwie. Także mam dzisiaj dyżur, będę karmiła i poiła zwierzęta. No i mam taki fajny po prostu wejście w ten nowy rok ze zwierzątkami. O, tutaj towarzystwo sobie jeszcze smacznie śpi. Zaraz będziemy je budzić wszystkie. Cześć tam. Jak tam? Wyspane? Siemanko. Hej, słodziaczku. Co tam u ciebie? Co? Olafek? Nie będę Wam tutaj za dużo nagrywała podczas pracy, bo potrzebuję przecież dwie ręce wolne. A poza tym za chwilę przychodzi też młodzież z dziennego technikum rolniczego, więc no wiadomo, oni też nie będą chcieli pewnie, żebym tutaj z aparatem biegała. Okej, misja wykonana. Jedziemy do domku na śniadanko.